Witam, tu Bartek Port cztery, to drugi odcinek. Niestety yy, Terrarii. Niestety poprzedni odcinku jednak nie policzyłem się z czasem, zapomniałem patrzeć na czas i minęło dziesięć minut. To jest złe dla mnie. Like a boss. Te drzwi mi nie działają. O, działają. No. Sorki, koledze odpisywałem. Czy nie chcę się otwierać? No what the... Aha. Nie może się otwierać. U, za chwilę będzie pasować terraria. Ale musimy te, te, te różki powybijać. Ej, no on przeskoczył. Ej, tak nie będzie. Że oni sobie przeskakują mój teren. Nie ma lipy. Chodź tu. No. Dobra. Teraz to sobie rozwalę. Widzicie, budowniczy Bartek. I co teraz? Nie wejdziesz. Ja chyba też nie. Oj, zacięło się. Okej. Auć, auć. Wejdę? O, nie wejdę. Ale oni wejdą. Shit happens. Więc to się na nic nie nada. A już myślałem, że będę taki mądry i fajny.
Slime, no. Nudne to. Bije drewno, znaczy gałązki. Chwilka. Dobra, jest git. Okej. I teraz to jest home marzeń. My home is my home. Okay, but I must have cegły. Muszę mieć te kamienia. Daj mi kamienia. A pójdź sobie to kamienie tutaj. Tu jest dużo kamienia i dużo żelaza właśnie. A w ogóle co on ma? Plus właśnie będzie damage'a i knockbacka minus. Ten wolny jest. Ten szybki. Tu nic nie ma. Ale może. Znajdziemy jakieś inne te... W tych jaskiniach. Zrąbiste tutaj jaskinie zrobione. Wszędzie te te. Kieliszki chciałem powiedzieć. Wazony albo skrzyneczki. No, super. Mamy kamienio. Idziemy. Przeskakujemy slajmy. Wow! Przeskoczyłem dwóch naraz. Znaczy, nie naraz, tylko. Ta. Poszło won. Ech, jak tu być mądrym.
Fuck you. No! Fuck. Dobra. Teraz sobie zrobimy ściany. Następne z kamienia. Gdzie jest kamień? Tu jest kamień. Tak nie będzie starczyło. Mamy stack. Ej, hej, dobry pomysł. Tu zrobię ten, a tam zrobię z drewna. O, tu sobie jeszcze obuduję z kamienia chyba. Albo tu na dół, o, tu na dół, tak. A tutaj sobie zrobię z drewna. To chyba wystarczy, nie? No, jest pięknie. Teraz spróbuję tutaj zrobić jeszcze. Troszkę braknęło. No i kolega znowu pisze, napisał, że i ten idzie już. Mam kolegów idiotów. Kamyczek. Ale mnie plecy pieprzą. O ja pierdzielę, kręgosłup mi boli jak cholera. Zawsze jak się wstaje, to mnie boli. A siedzę przy kompie od... Tylko chyba od szesnastej gdzieś. Od szesnastej do piątej rano? To nie jest dużo. To jest tylko cztery, osiem, dziewięć, dwanaście, trzynaście godzin. Mało. Poczekajcie chwilę, bo kolega mnie coś się pyta.
Dobra, jestem. Aha, mam tego cobblestone'a, znaczy kamyku. O, już zbieramy się do końca odcinka, to będzie koniec ten, y, do odcinka drugiego trwa już dziewięć minut czterdzieści pięć sekund, więc zaraz się wyłączy. Ja się z wami żegnam, zrobiliśmy tutaj pięknie wszystko, tutaj to, tu i tutaj zrobiliśmy. Pozbyliśmy się stworków i jest wszystko ok. To narka, cześć, trzymajcie się, bye.